Nie jestem weganinem, czy tam weganem, czy jak to się mówi, ale na tym wydarzeniu na pewno będę. I mógłbym wam teraz opowiedzieć, o czym to będzie, ale po co mam się wysilać, skoro Bart może zrobić to za mnie. Myk.
Większość ludzi ma wywalone na zwierzęta, większość ludzi ma wywalone na swoje zdrowie, ale większość ludzi nie ma wywalone na dzieci, szczególnie na swoje dzieci i ich przyszłość. Dlatego zapraszam Cię w tą środę, 23 października od 20. Spotykamy się z Szymonem Bujalskim, który będzie na naszej sesji Zoom i będzie odpowiadał, jak kuchnia roślinna, co by było, gdyby ludzkość przeszła na kuchnię roślinną, jak bardzo to mitygowałoby problematykę zmian klimatu. W Polsce ostatnio mieliśmy niesamowity przykład, jak na własnej skórze mogliśmy doświadczyć, co to znaczy zmiany klimatu. Niesamowita powódź, tak? I we Francji teraz się dzieje powódź. Generalnie niesamowite to jest, jak bardzo media milczą na temat, jak hodowla zwierząt wpływa na zmiany klimatu. Nikt o tym nie chce mówić. Dlaczego? Ponieważ jest to po prostu consumer, jak to mówią, consumer choice, tak? Wybór konsumencki. Ale gdyby naprawdę rządowcy się pochylili nad tematem i by mocno edukowali ludzi na temat właśnie wpływu kuchni roślinnej nie tylko na ich zdrowie, na zdrowie zwierząt, ale na klimat, na coś, co nas wszystkich tak naprawdę jakby wszyscy w tym jesteśmy, tak? W klimacie i wszyscy będziemy doświadczali za parę lat niesamowitych zmian klimatu. I powiem wam tak, film Smak Zagłady, który zdobył już 16 nagród, który możesz zobaczyć, wejść na YouTube i zobaczyć sobie ten film. Ten film został zrobiony przez Irlandczyków, którzy 5 lat jeździli po świecie i po prostu zbierali informacje, jak właśnie hodowla zwierząt wpływa na zmiany klimatu. Jak ja się z nimi spotkałem, ja po prostu miałem po tym spotkaniu stany depresyjne przez długi, długi okres czasu i często te stany depresyjne do mnie wracają, ponieważ oni mi uświadomili, oni mi powiedzieli rzeczy, których ja nie mogę mówić, z jakimi rządami rozmawiali, na jakim szczeblu były rozmowy. Generalnie rządzący tym światem nie mają zielonego pojęcia, nie biorą zupełnie zmian klimatów na poważnie, zupełnie. I tak naprawdę to wideo, które teraz zobaczysz, to jest licznik czy czas, taki licznik, który odlicza 4 lata i 300 dni do momentu, kiedy świat będzie już nie do naprawienia. W sensie zmiany klimatu postępują bardzo, bardzo szybko, ale za 4 lata i około 300 dni będzie już tak źle, że te zmiany nie będą do cofnięcia. Nie będzie można jak już po prostu naprawić tego problemu. Dlatego trzeba być świadomym tego, jak ta kuchnia roślinna nie tylko wpływa na zwierzęta, na twoje zdrowie, ale też właśnie jak ona wpływa na przyszłość naszych dzieci. Więc jeśli ten temat cię interesuje, bądź na naszym spotkaniu w środę o godzinie 20, wejdź na azyle.pl, zapisz się na mój newsletter, a w mailu ci przypomnę o tym spotkaniu.
I tam również będziesz miał link do zapisania się do platformy Etyczny Świat. Jest to platforma, gdzie zbieramy wiedzę na temat wegańskiego stylu życia. I właśnie w zakładce kalendar zobaczysz tutaj w środę jest sesja z Szymonem i tutaj jest link wejścia. Możesz wejść i face to face zobaczyć się z nim, z nami, pogadać i możesz zadawać pytania swoje na temat właśnie zmian klimatu i jak kuchnia roślinna mityguje ten problem. Generalnie temat niesamowicie trudny, ponieważ jest bardzo skomplikowany. Jest to fizyka, kto lubi fizykę. Więc serdecznie Was zapraszam, bardzo sesja fajna się zapowiada. Szymon bardzo łebski gość, no i będziemy go, mam nadzieję, maglowali mocno z tego właśnie tematu, jak kuchnia roślinna, jak hodowla zwierząt po prostu generuje te problemy zmian klimatu. I zapraszam Cię serdecznie na tą sesję. Cześć.